Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Gracjan Roztocki, a teraz będzie piosenka pod tytułem Szczyty Alp. Raz leciałem samolotem, takim sobie tanim lotem i siedziałem przy oknie, no i było wygodnie. Podróż mi mijała normalnie, leciało mi się kapitalnie. Nagle w dole zobaczyłem i normalnie zaniemówiłem. Szczyty Alp, szczyty Alp, szczyty Alp, rozciągnięte na horyzoncie, widziane z samolotu, zachwycają swym ogromem. Szczyty Alp, szczyty Alp, szczyty Alp, na biało ośnieżone, widziane z wysoka z góry. Ach, zachwycające są te góry. Bardzo mnie te góry zachwyciły, takie piękne z góry były, wielkie i olbrzymie, miały w sobie siłę. A samolot dalej leciał, nad górami już przeleciał i tylko zdjęcia mi zostały i w pamięci widok wspaniały. Szczyty Alp, szczyty Alp, szczyty Alp, rozciągnięte na horyzoncie, widziane z wysoka z góry. Ach, wspaniałe są te góry. Szczyty Alp, szczyty Alp, szczyty Alp, na biało ośnieżone, widziane z wysoka z góry. Ach, zachwycające są te góry. Szczyty Alp, szczyty Alp, szczyty Alp, rozciągnięte na horyzoncie, widziane z samolotu, zachwycają swym ogromem. Szczyty Alp, szczyty Alp, szczyty Alp, na biało ośnieżone, widziane z wysoka z góry. Ach, zachwycające są te góry. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Szczyty Alp, szczyty Alp, szczyty Alp, Rozciągnięte na horyzoncie, widziane z samolotu, zachwycają swym ogromem. Szczyty Alp, szczyty Alp, szczyty Alp, na biało ośnieżone, widziane z wysoka z góry. Ach, zachwycające są te góry. Ach, zachwycające są te góry. Dziękuję, na razie, cześć.